Jest wrzesień. Wrzesień. Kurde, skończyły się już wakacje, jest powrót do zasranej szkoły, kurde, zasranej budy, zasranej pracy do praktyk. Pracy to zasrane prawo i jeszcze niesprawiedliwość, kurde, to prawo ulicy mamy przestrzegać, kurde, jebać H W D P, psy, H W P K, konfidenta i inne fałszywe osoby jebać, kurde, jest niesprawiedliwość i inni szukają zaczepek, bo nasze prawo jest zasrane i jedyne, czego mamy się słuchać, kurde, to naszej ukochanej księgi ulicy.
Never I no fight so like you. I preach nothing, no the test. All you to don't fuck it me, Hackman. How we never you serve.